Witam wszystkich Państwa. Jak to głosi pewien cytat ze Stalina, nieważne kto głosuje, ważne kto liczy głosy. I mimo że Stalin nie żyje już od 70 lat, to jego słowa niestety nadal są bardzo aktualne. Bo w obecnej metodyce prowadzenia głosowań i zliczania głosów istnieje wiele możliwości, które pozwalają na sfałszowanie wyników wyborów. Bo na przykład zwykłe dopisanie dodatkowego krzyżyka na karcie wyborczej sprawia, że głos na tej karcie staje się nieważny i przez to nie zostaje zaliczony. Albo w kulisach komisji wyborczych może dojść do podmiany kart wyborczych wyciągniętych z urny wyborczej na przygotowany tam worek z innymi kartami. Takie oszustwa wyborcze są możliwe do przeprowadzenia głównie dlatego, że obywatel po wrzuceniu swojego głosu do urny wyborczej nie ma już żadnej możliwości, aby móc sprawdzić, czy jego głos został poprawnie zaliczony. Da się to naprawić, bo dzięki odpowiedniemu scyfryzowaniu procesu głosowania można to zrobić tak, aby było to bezpieczne, likwidując przy tym jednocześnie wszystkie obecne zagrożenia umożliwiające skorumpowanym służbom, politykom i urzędnikom na fałszowanie wyników. Ponadto można to zrobić w sposób, który pozwoliłby udoskonalić demokrację, aby obywatele mogli w bezpośredni sposób kontrolować polityków i tworzone nam przez nich prawa. W tym filmie chcę Państwu przedstawić sposób na to, jak można przeprowadzać wybory czy nawet regularne referenda obywatelskie na poziomie zarówno krajowym, jak i lokalnym, aby można je było organizować, kiedy będzie tylko taka potrzeba i żeby nie kosztowało to podatników setek milionów złotych. Nasze państwo nie jest jeszcze gotowe, aby organizować w pełni elektroniczne referenda obywatelskie czy wybory. Bo po pierwsze, brak nam koniecznych narzędzi do tego, a także odpowiednich regulacji prawnych. Po drugie, trzeba wziąć pod uwagę, że nie wszyscy obywatele są biegli w internetach. I to choćby ze względu na osoby starsze w naszym społeczeństwie. Więc nawet gdybyśmy chcieli wprowadzić system oparty na e-votingu, abyśmy mogli rozwinąć się cywilizacyjnie i stosować taką demokrację, która pozwoliłaby obywatelom w sposób bezpośredni współrządzić i współtworzyć prawo w naszym państwie, to trzeba to zrobić tak, aby nie dopuścić, by jakikolwiek obywatel został wykluczony. Nawet gdybyśmy taki demokratyczny system bezpośredniej partycypacji obywatelskiej wprowadzili sobie już teraz, to co najmniej jeszcze przez 10 lat musiałaby istnieć możliwość głosowania stacjonarnego, aby obywatele mogli przyjść na przykład do Urzędu Miasta i zagłosować w wyborach czy w referendum obywatelskim. Jednakże nie jest to bardzo trudne, aby takie głosy oddawane stacjonarnie mogły zostać zapisane do cyfrowego systemu głosowania. Bo wystarczy stworzyć proste w konstrukcji urządzenie wielkości kasy fiskalnej, wyposażone w czytnik kodów QR oraz drukarkę. I zamiast wielostronicowych kart do głosowania zastosować kod QR wydrukowany na kartce wielkości wizytówki czy też w formie paragonu, który umożliwiłby zarejestrowanie oddanego głosu obywatela. Umówmy się, że dla uproszczenia tego, co będę tu Państwu przedstawiać w dalszej części, to to urządzenie do głosowania wyposażone w czytnik kodów QR i drukarkę będę nazywać głosomatem.
Od razu podkreślam, że ta karta z kodem QR nie byłaby przypisana do danych osobowych, więc zostałaby zachowana pełna anonimowość i tajność głosowania. A przy tym dawałoby to pełną sprawdzalność oraz uniemożliwiałoby to sfałszowanie wyników wyborów jakimkolwiek skorumpowanym służbom, politykom czy urzędnikom. Takie głosomaty można by wykorzystać do wszelkich głosowań. I to począwszy od głosowania nad budżetem obywatelskim, poprzez wybory samorządowe, parlamentarne czy prezydenckie, aż do przeprowadzania regularnych referendów obywatelskich i to zarówno na poziomie lokalnym, jak i ogólnokrajowym. Głosowanie odbywałoby się w taki sposób, że obywatel w punkcie głosowania takim jak komisja wyborcza czy w urzędzie miasta pobierałby tylko taką anonimową kartę z kodem QR, która mogłaby być wydrukowana na miejscu w dniu głosowania ze zwykłej drukarki stosowanej w kasach fiskalnych. Z tą kartą obywatel kierowałby się do stanowiska z głosomatem i po przyłożeniu jej pod czytnik głosomatu na ekranie wyświetliłyby się pytania referendalne, na które obywatel mógłby zaznaczyć swoje odpowiedzi. A w przypadku, gdyby były to wybory na stanowiska polityczne czy urzędnicze, to wyświetlałyby się nazwiska kandydatów. Po dokonaniu wyboru obywatel na ekranie zaznaczyłby podsumowanie głosowania i w tym momencie głosomat wydrukowałby potwierdzenie podsumowujące zaznaczone wybory przez obywatela, które byłyby widoczne dla niego przez okienko podglądowe głosomatu. Gdyby obywatel zauważył pomyłkę w oddanym przez siebie głosie, to mógłby zaznaczyć na ekranie „Anuluj podsumowanie i powróć do głosowania”. Wtedy na wydruku podsumowującym zostałaby dodrukowana informacja „Głosowanie niezaliczone” i wydruk podsumowujący zostałby wysunięty z głosomatu. Po dokonaniu poprawek w głosowaniu przez obywatela i ponownym naciśnięciu na ekranie „Podsumuj głosowanie”, głosomat wydrukowałby nowy wydruk podsumowujący to głosowanie. Gdy obywatel upewniłby się, że odpowiedzi na wydruku podsumowującym głosowanie zgadzają się z zaznaczonymi przez niego odpowiedziami, to na ekranie głosomatu nacisnąłby potwierdzenie oddania swojego głosu. Wskutek czego głosomat poprosiłby obywatela o ponowne przyłożenie karty z kodem QR pod czytnik dla ostatecznego potwierdzenia oddania głosu. Po ostatecznym potwierdzeniu przez obywatela głosomat na wydruku podsumowującym dodrukowałby informację „Głos zaliczony” i wysunąłby się z głosomatu wydruk potwierdzający dla obywatela. Następnie głosomat przy użyciu technologii blockchain zapisałby to głosowanie i to by zakończyło całą procedurę głosowania. Dzięki takiej karcie z kodem QR i wydrukiem z głosomatu obywatel mógłby później samodzielnie sprawdzić, czy oddane przez niego głosy zostały zaliczone prawidłowo. A dysponując wydrukiem potwierdzającym oddanie głosu, miałby również niezbity dowód, który jednoznacznie mógłby wykazać, jeśli by doszło do jakiegokolwiek fałszerstwa wyborczego. Nie byłyby już potrzebne wielostronicowe arkusze do głosowania, a także nie byłoby potrzeby manualnego zliczania głosów przez komisje wyborcze.
Co przyniosłoby ogromne oszczędności pieniędzy podatników w przyszłości, bo koszt organizacji tylko jednych wyborów papierowych powinien wystarczyć, aby w każdej gminie można było zainstalować odpowiednie urządzenia do głosowania. Takie stacjonarne głosomaty są konieczne. I to choćby ze względu na to, aby żaden z obywateli nie został wykluczony. Ale co ważne, to tylko i wyłącznie istnienie takich stacjonarnych głosomatów otwiera już drogę do stosowania demokracji bezpośredniej, zaczynając od referendów lokalnych, aż po referenda ogólnokrajowe. Bo gdyby każdy urząd gminy czy miasta był wyposażony w głosomaty, to prawie bezkosztowo można organizować regularne referenda obywatelskie. Natomiast kluczowa jest kwestia oprogramowania do obsługi tych głosomatów, bo od tego, jak będzie ono skonstruowane, będzie zależeć, do jak wielu zastosowań będzie można użyć takie głosomaty. Sam proces głosowania elektronicznego oczywiście można także zorganizować całkowicie cyfrowo i obywatel w ogóle nie musiałby udawać się do stacjonarnego punktu głosowania. I to, co tu Państwu przedstawiam, jest tak naprawdę uproszczoną formą jednej z funkcjonalności aplikacji, której projekt opublikowałem już kilka lat temu. Ta cyfrowa aplikacja demokratyczna nazywa się Ruch Społeczny PL i pozwala ona obywatelom na jednoczenie się wokół inicjatyw społecznych. Dzięki temu, pomijając partyjne podziały, obywatele mogliby zadbać o swój własny interes. Więc ta stara zasada dziel i rządź nie mogłaby już więcej być wykorzystywana przeciwko ludziom. Jeśli jesteście Państwo tego ciekawi, to prezentację tej aplikacji można znaleźć pod tym adresem. Zachęcam Państwa również do zapoznania się z moim projektem ustroju Demokracja Pryncypialna, bo aplikacja Ruch Społeczny PL jest oparta na rozwiązaniach właśnie z tego projektu. Jest to taki ustrój demokratyczny, który faktycznie daje ludziom wolność, a politycy są pod pełną kontrolą społeczną. Jednocześnie obywatele mogą współrządzić i współtworzyć prawa, co w efekcie naprawiłoby demokrację na świecie i w końcu służyłaby ona ludziom, bo prawa nam ustanawiane odzwierciedlałyby wolę obywateli, a nie korporacyjne interesy. A co najlepsze, to tej demokracji nie trzeba dystrybuować po świecie lotniskowcami i zrzucać jej z bombowców. Rozwiązania techniczne oparte na blockchainie, które mam już zaprojektowane dla tej aplikacji, można sprzężyć z oprogramowaniem do obsługi głosomatów, co oprócz tego, że świetnie by się wzajemnie uzupełniało, to również pozwoliłoby na znacznie więcej niżeli samo oddawanie głosów w wyborach czy w referendach. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani tego typu rozwiązaniami, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz moich pozostałych profili, bo mam jeszcze sporo ciekawych i bardzo ważnych konceptów, które będę tu po kolei przedstawiać.